Cześć, tu Karolina Pytlarz. Dzisiaj na małym bałaganie, ponieważ chciałam Wam pokazać płyn do czyszczenia stempli. Jest to preparat z Pentartu. Można go mieszać z wodą. Piszę tutaj, że on jest do szablonów, ale ja tak naprawdę, jak widzicie, używam go do wszystkiego. I właśnie tutaj mam takie rzeczy. Tutaj na przykład część jest zaschnięta już wcześniej, część jest świeża. Te maski są już 2 tygodnie tak leżą. <laughs> Specjalnie je tak zostawiłam dla tego filmu. Ale właśnie chcę Wam pokazać, że to wszystko fajnie tutaj nam zejdzie. Tu mam też pędzle, mam szpachelkę. To wszystko właśnie fajnie zejdzie. Dla pędzli mam tutaj kubeczek z wodą, bo tak właśnie zawsze to mieszam troszkę z wodą. I tutaj trochę za dużo mam tutaj tej wody, ale właśnie najpierw sobie spryskuję pędzle. Ten jest taki fajny, nowy, jeszcze nieużywany, więc mogę Wam pokazać, bo tak to zawsze ta buteleczka jest mocno zdezelowana. Te pędzle chwilę zostawię tak położone, a później włożę je do tego kubeczka, żeby tam dokładnie wszystko się rozpuściło. Tu jeszcze jeden. Nie wiem, co jest brudne, co nie, ale wszystko spryskuję. A właśnie jak czyszczę maski, to najpierw je sobie opłukuję wodą. No tutaj nie mam kranu, <laughs> więc spryskam je sobie porządnie wodą. Ten płyn ma taki specyficzny zapach, więc ja to staram się zawsze właśnie spryskać i wyjść od razu. Teraz mam otwarte okno. On jest przeźroczysty, ma taką lekko tłustą, jak to się, jest taki lekko tłusty w dotyku. Tu mam jeszcze paletkę, też tutaj niektóre są, jest niegdzie jest sam kolor, gdzie niegdzie jest Z liquid acrylic, więc sobie tak to zrobię. I teraz wszystko, a nie wiem, czy te szablony już pryskałam, czy nie. Ale spryskam sobie jeszcze raz dla pewności. I zawsze właśnie ja sobie jak nakładam szablony, no to staram się po 2-3 od razu szybko. I potem idę myć całość. No i wiadomo, niekiedy było tak, że te szablony gdzieś tam właśnie w napisach zasychały czy coś takiego, więc tutaj fajnie, bo wszyściutko po prostu się rozpuszcza. I jak się chce, to naprawdę można doczyścić maskę naprawdę do czyściutkiej. Ja idę po szczoteczkę, bo szczoteczką fajnie tutaj właśnie te detale wyczyszczę. I przyniosę jeszcze sobie miskę z wodą. Cały czas będę miała to jakby opuszczony film. I chcę Wam pokazać, jak to szybko też jeszcze działa. Można sobie właśnie zostawić tam na pół godziny, na ileś tam minut. Czasami na noc sobie zostawiałam na przykład, bo mi się nie chciało myć. I to właśnie puszcza wszystko. To się robi takie potem gumowate i się rozpuszcza. Jeszcze dla pewności przejadę sobie rękami. Tutaj też mam różne takie właśnie z liquid acrylic pomieszane. Tutaj to już w ogóle jest stare. Te parę plam. Dobrych parę miesięcy będą mieć, albo miesiąc co najmniej. Przejadę sobie, żeby było wiadomo, że wszystko tam jest na pewno dotknięte. I na końcu powiem Wam, ile to wszystko mi zajęło. Minęły 3 minuty, odkąd sobie poszłam. I tutaj już jest to trochę rozpuszczone. Jak paznokciem drapię, to schodzi. Tutaj była grubsza warstwa, ale też jak tak mocniej podrapię, to gdzieniegdzie schodzi, czyli to jeszcze potrzebuję trochę. No dobra, widzicie? To się robi taka guma z tego, ale już wszystko fajnie puszcza i schodzi. Można też tym czyścić biurko.
Zawsze z jakiejś tam nieczystości to zejdzie. Widzicie, nawet te takie bardzo stare, bardzo stare plamy też rozpuszczam. Tu jeszcze troszeczkę. Tak, przejadę sobie tą szczoteczką. I tu już wszystko fajnie schodzi. Tak, i wszystko fajnie zeszło. Nie trzeba jakoś super szorować. Tym paznokciem naprawdę delikatnie wystarczy przejechać. I tutaj na tej masce też wszystko teraz się rozpuszcza. Ja to zawsze robię pod bieżącą wodą, więc ten brud jakby się znaczy trochę poszoruję, żeby to tam ruszyć na pewno. A potem puszczam wodę i po prostu szoruję szczoteczką. I zawsze robię to z dwóch stron, bo wiadomo, gdzieś tam można, zawsze tam ten preparat nam przecieknie, ta pasta. Więc zawsze robię to z dwóch stron i w sumie nigdy nie czyszczę, nie drapię paznokciami. Ale tutaj jakoś tak zależy mi też na czasie. Opłukam w misce. I tak wygląda maska opłukana. Jak widzicie, tu jeszcze troszkę jest. No ale tak jak mówię, czasami jak jest, no to już bardzo długo czekam, no ale nie miałam jak wcześniej, więc no. Więc już tak porządnie naprawdę <laughs> ta pasta zastygła. Więc zostawiłabym to też tak na noc. Pewnie dla pewności po prostu spryskała, dała do miski, nalała troszkę wody i rano by było to super. Pędzle dam sobie do kubeczka. I to tak fajnie potem właśnie widać, jak to całe wychodzi z tych pędzli, taka, no taka guma. Właśnie jakby.
I wszystko tak właśnie się rozpuszcza. Robi się takie jak z gumy. To też przeważnie pryskam, zalewam wodą i zostawiam na noc. Tak to wygląda po chwili szorowania szczoteczką. No, tak jak mówię, no, to jest jak prawie czyste. Tutaj zostały niewielkie takie jakby w rysach zadrapania. No i tak jak mówię, jakbym to zostawiła na parę godzin, czy nawet na godzinę po prostu, no to efekt na pewno byłby lepszy. Tu mam też te szpatułki po 15 minutach jakoś. I wszystko właśnie już jest zamienione w taką gumę. Pole manewru mam tutaj bardzo ograniczone. No to zeszło ogólnie, widzicie, ten kolor po prostu się tylko zrobił taki gumowaty i roznosi się po tym. Zaraz to pójdę opłukać i Wam pokażę. Tutaj mam nawet Heavy Body Gel, który też zostaje rozpuszczony. Tu miałam Heavy Body Gel z jakimiś kuleczkami i też zeszło elegancko. Można też tak czyścić w rękach, wtedy te szczoteczki przejdą na wylot. Idę do łazienki z tym i zaraz do Was wracam. Nie wyłączam tej <laughs> kamery, powiem Wam, ile to wszystko mi zajęło. O, widzicie? Tutaj te pędzle. Przy tym było takie zielone też. Wszystko się rozpuszcza. Można to tak jakby wygrzebać paznokciami.
I wszystko tutaj fajnie. Tak jak był twardy pędzel i nie dało się nim zgiąć, tak on teraz jest plastyczny. I pod bieżącą wodą wszystko to nam zejdzie. Idę myć. Dobra, trochę się naszorowałam, chociaż niepotrzebnie, bo no, chciałam szybko, szybko, ale lepiej po prostu dać temu poczekać. Szpatułki wyglądają w ten sposób. Dla mnie już są one ok. Tutaj nic pod palcem nie czuć, to już jest po prostu kolor, który został. Tu jest paletka. Też jest tylko po prostu kolor, który został gdzieś tam przebarwiony. Tu jest jedna maska. Tak, no nie, tak jak mówię, no szorowałam to po prostu, więc nie jest idealnie. Lepiej jakby tą po prostu zostawić, umyć na drugi dzień, czy tam za parę godzin. Tutaj ten wzorek też jest czysty w miarę. Tutaj też, jak na tak, na ile tu jest 40 minut, to myślę, że całkiem fajnie. Tak jak, no ja to jeszcze zostawię, <laughs> sobie spryskam jeszcze raz i po prostu zostawię. Tamta maska ze Stamperii, no tak jak mówię, ona jest, no, gdybym się uparła, to bym ją wyczyściła, no ale szkoda mi czasu po prostu, bo wiem, że może sobie to leżeć i na drugi dzień jest czyściutkie. Pędzle też jeszcze zostawiłam w kubeczku spryskane. To jest moje drugie albo trzeci pojemnik. Jest dosyć pojemny, bo ja i tak się staram <laughs> jak najszybciej umyć. I na przykład robię tak, że no tam myję tym sprayem tam po dwóch, trzech użyciach maski i umyciu od razu, albo tylko się tam wspomagam lekko tym sprayem. Tak jak mówię, rozcieńczam go z wodą, więc też dzięki temu starcza na dłużej. Jeden pojemniczek mi się zaciął i tutaj ten spryskiwacz przestał działać pod koniec. No ale to jakoś nie przeszkadzało mi jakoś bardzo. Da się też używać bez tego. Umyłam to po godzinie i no jak widzicie, zeszło bez problemu. Tak samo wszystkie pędzle. No z pędzlami myślałam, że będzie naprawdę ciężko, a no zeszło. Porobiły się takie grudki tylko, więc to zejdzie następnym razem. I ja robię tak, że właśnie potem jak włożyłam to do wody, to wylałam tą wodę, spsikałam to jeszcze raz tym preparatem, zostawiłam to Już bez wody. A potem jak myję, to biorę sobie po parę 3-4 pędzle, mydło do rąk takie w płynie i tak pocieram. I wtedy właśnie robią się takie farfocle. To sobie tak wychodzi spokojnie. No i zejdzie w końcu do czystego. Tak samo ta maska. Chociaż bałam się, <laughs> bo jak tak się człowiek chce szybko i się stresuje, to no to nie wychodzi oczywiście, a tutaj zeszła pięknie, czyli 2 godziny wystarczyły i to wszystko puściło. No a te maski, tak jak mówię, no, jak nie teraz, to zejdą następnym razem. Także tak. Ja stosuję ten preparat, staram się myć maski na bieżąco, ale już jakoś tak nie staram się bardzo o to, bo wiem, że z tym preparatem to po prostu wszystko fajnie zejdzie. Tak samo pędzle zdarza mi się zapomnieć właśnie gdzieś tu na biurku i też właśnie bez problemu wszystko schodzi. Także polecam, naprawdę, naprawdę super i tak jak mówię, do pędzli, do masek, do tej płyty, do biurka. Także no, bardzo jestem zadowolona i naprawdę szczerze polecam. No i w tym filmie to wszystko. Do następnego razu. Cześć!